Skyblock.
Jak brzmi ziomeczek ze Skyblocka?
No tak jak on.
Aha. <laughs>
A to ja nie wiem. Ja nie wiem, ktoś po prostu podobny głos musiał mieć.
No tak. Ja w sumie nie wiem, jak ja brzmię.
Normalnie.
Jak youtuber.
Ej, ile mam lat?
Tragicznie.
Po głosie, rzecz jasna.
Ciężko określić, ale strzeliłbym, że tak z dwadzieścia dwa?
Dobra. Dobra, może być.
Generalnie to jest tak, nie brzmisz młodo, ale też nie brzmisz staro.
No, coś takiego.
No nie, no ja nie jestem w stanie staro brzmieć, jak, jak się, jak ja się zaczynam, to ja piszczę. Ty, kurwa, drzewo.
Ja sam nie wiem, na ile miałbym brzmieć.
A ile masz?
Co ja mam? To znaczy, no, spróbuj zgadnąć po moim głosie.
No nie, no bo...
siedemdziesiąt trzy.
<laughs>
<laughs>
Chuj, za daleko. Ale tak się czuję.
Znaczy wiesz, ja jestem...
Fizycznie rozumiem.
Ty, ja mam dwadzieścia jeden lat, ale plecy siedemdziesięciolatka.
Yy,
<laughs> Jeszcze raz.
No mam, mam dwadzieścia jeden lat, ale plecy siedemdziesięciolatka.
dobra, nie wiem, ale tak
No plecy, ja zrozumiałem. Nawet nie wiem, co zrozumiałem.
<laughs> Co zrozumiałeś?
Nie wiem, ale coś mi się skojarzyło z brzuchem, ale nie wiem czemu.
To co?
w moim wieku dzieją się rzeczy z moimi plecami takie, jakie nie powinny się dziać. Więc
Czyli masz osiemnaście.
Nie, dwadzieścia dokładnie.
mm, blisko, blisko, ale ciut więcej.
dwadzieścia jeden.
No nie no, bo ja mam dwadzieścia jeden, to on by zareagował tyle samo, czyli on ma dwadzieścia.
Mm, no, dw- no dwadzieścia.
No.
dwadzieścia.
Jesteś młodzi.
O, obraził się.
Wy tak, wy jesteście młodzi.
O, co? Aha, wi- O nieźle. Za mocne śniadanko weszło. Jesteś. Siema.
Hoj.
Ty, czemu to się tak zrobiło? Dobra, S P A N K O. Teraz z łopatą śpisz?
Teraz łopata.
Z arbuzem.
Też dobrze.
Jak prawdziwy grubas.
Nie, no arbuz nie. Arbuz to jest sama woda.
Z kubełkiem K F C.
Ale reklama darmowa.
Czemu K F C jest lepszy niż Mac?
Bo nie starają do jedzenia.
Co?
Ja, ja ten, ja raz byłem w Maku w Lęborku.
I?
Zamówiłem sobie zwykłego Twistera. Dali mi wegę Twistera.
O.
I w sensie, ja nie wiem, jak można to jeść. Ale ty kurwa nie prostuj tego terenu aż tak, to nie ma wyglądać kurczę jak customowa mapka. Płaski świat.
Ale to jest do budowania. To jest do budowania tutaj. <laughs>
No ta, no to już wystarczy. To, to będziemy budować, da, damy radę.
Dobra.
Damy radę?
Ja chyba wrzucę, chyba wrzucę coś na bota, co?
Tak, damy radę!
Ta, tylko wrzuć na tego hashtagowego.
No właśnie, ta, wiem właśnie.
Dwukropkowy to jest jakiś... Mamy bardzo dużo drewna, a bardzo mało chęci do budowania. Czyli jak zawsze. Nie mogę pieca.
Znacie słonia?
To nie, kto to?
Piepa lub taki.
Weźcie mi lepiej powiedz, czemu słuchasz słonia?
Ze stumilowego lasu.
Ej, to ja chyba idę.
Dokąd?
No tak, piosenka mi każe.
Jedyną piosenkę słonia, którą ja znam, to jest Ania. Czy to nie jest słonia? To jest słonia, nie?
To jest słoń.
Znaczy ja generalnie rapu nie lubię.
Ja ogólnie lubię te kurwa, takie słoniowe historie, co on opowiada jakieś. Typu właśnie Ania.
Ty, to fajnie akurat powiedział. Karol, to wystarczy.
Co? Jest okej.
Nie no, generalnie to najwięcej słucham głównie elektroniki.
Na przykład?
Yy, drum and bass, jeżeli już chodzi o te. No jest takich twórców, no to na przykład Maduk. Yy,
No to ja słucham, no to ja jestem mainstreamowy i słucham trapu.
Maduk, Sub Focus, Trapu.
Trapu.
Git.
Rapu, tylko że ty z przodu.
Taki, taki rap, tylko że na autotune.
Tak. <laughs>
Dobra, co budujemy?
No właśnie czekam, aż jakieś info w końcu będzie i się w końcu zgadamy, co dokładnie, bo...
No hotel, Paradise. No ale ten, y, tutaj y, kierownik budowy Piesawki.
Najpierw może przegadajmy to, z czego zrobimy podłogę. I w jakim kształcie zrobimy budynek.
Kwadratowy.
No dobra. A podłoga z czego dokładnie?
Nie, w sumie nie, dobra, róbmy okrągły. Bo wtedy fajnie zrobimy schody.
No... Tylko jak chcesz zrobić okrągły, to musi być duże i łatwo jest...
No tutaj wyrównał teren, także to styknie.
No dobra. Czekaj. Sobie tylko podgłośnię.
Tylko nie podgłaśniaj bloków.
Nie, Discorda sobie podgłośniałem, wiesz?
Aha. Nie, dobra, czekaj, może ja wrzucę jakąś piosenkę, którą ja słucham. Uff, ale będzie dzieło sztuki. Czekaj, co ja słucham aktualnie? To jest dobre question. O nie, tego nie włączę, bo mnie zwyzywacie. Tego też. Tego też. Tego też. Tego też. Może ja nic nie włączę.
Tak.
O, Jacusia włączę. <laughs> Dobra. Rozpocznijmy imprezę.
Dobra, to skoro tak się bawimy,
Tylko nie wrzucaj, proszę cię, playlisty pięćdziesiąt piosenek.
to puszczę Entera.
Dobra.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Trochę czuję się jak wiewiór. Zwycięsko.
Jak Klosia!
Młoda Leokadia.
Królowa.
Sorry, ale jej akurat nie mogę słuchać.
Wiesz ty co?
Nie no, bolą mnie uszy. Nie?
Dżunglowa dziewczyna.
Jak nie, mo- jak nie możesz słuchać królowej Leokadii?
Można jej nie słuchać.
No ja polecam nawet, ale... Ale nie mów innym. Tylko nie mów nikomu.
Dobrze.
Tak Pan Jezus powiedział.
I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh.
Karol, gdzie ty jesteś?
Widzisz mnie, a nie. Widzisz.
O tam! Ty już, ty już dom zbudowałeś.
Jaki dom? Kopię po prostu.
No, ja widzę pochodnie w środku.
O kurczę, wiadomo. Wiesz co, nowa edycja będzie, wiesz, domek w jaskini, coś w tym stylu.
Ty, no niezłe mieszkanko. Masz tu nawet basen. I z tego basenu z jednej części można wypłynąć drugą, ale jazda.
Dobra.
Widzisz? Zapraszam, zapraszam do zwiedzania.
Podłogę robimy z jakiegoś przerobionego drewna, czy po prostu deski kładziemy? To znaczy...
Dobra, istotne, je, istotne jest
No nie przerobione.
A deski nie są przerobi- przerobionym drewnem.
to, istotne jest to, żeby robić każde piętro, yy, każde piętro, podłogę, szerokość yy, dwie kratki, tak żeby każdy miał swój sufit i swoją podłogę.
Czekaj, to muszę od czegoś zacząć.
No, możemy ustalić, że pierwsze piętro będzie
Aha, bo tutaj jakieś drzewka są postawione.
kamienne cegły.
Nie wiem, czy mam to niszczyć, czy nie.
Niszczyć.
Mamy tego drewna dużo, a jest najbrzydsze w grze.
To tutaj sobie możemy zacząć. Dobra, czyli kamienne cegły. Tylko jak tutaj, jak się to robiło?
Cobble do pieca i stone...
Aha, bo to się robiło z Clearstone'a, nie?
Tak, zwykły stonik.
Wróciłam.
No hej.
No hej, brakowało nam.
Hej!
No brakowało nam kierownika budowy. Stwierdziliśmy, że hotel będzie okrągły.
Co?
No.
Robimy okrągły stół.
Stół? To u góry będzie coś?
Nie, nic nie ma. O, tu jest fajne miejsce.
No, wyrównaliśmy.
<laughs> Specjalnie to wyrównywaliśmy tutaj.
Znaczy, znaczy Karol wyrównał, przepraszam.
No tak, też prawda.
Dobra, jest tu jakaś łopata?
Ale ej, ale w sumie to jakiś pomysł mam, bo możemy zrobić coś takiego, że jakby tutaj reszta będzie okrągła, ale jakby od wejścia będzie jeszcze taka osobna wnęka wychodząca do przodu i ona będzie do samej góry szła, prosta.
No.
Nie,
Ja nie pojmuję.
Czyli ty chcesz zrobić po prostu literkę L.
nie wiem. Yy... Nie, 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 czekaj. Zaraz ci to zwizualizuję, jak to ma wyglądać, tylko daj mi to.
A jestem ucieszona, bo prawdopodobnie za dwa tygodnie około będę już na siłkę szła.
To jest
Uuu.
A mam fajny
Co ty
dwa,
strój,
gadasz?
cztery, pięć,
taki w sumie nie jest kolor, już mi się nie podoba, ale, ale zostawię sobie.
sześć.
Będzie tak.
A ja jutro wracam po ponad dwóch tygodniach na treningi.
Jej.
Raz.
Normalnie bym ćwiczyła w domu. Z jakimiś, nie wiem, jak one się nazywają? Fitnessiarami.
Nie, nie, błagam, nie.
Ale... Albo, nie wiem, cokolwiek. Ale ja jestem tak niezmotywowana. Jak ja
Aha, czyli jak już ten, jak już, jak już, jak już wydasz te pieniądze na ten karnet, to już będziesz chodziła, tak?
chcę, jak ja chcę, to ja po prostu tego i tak nie robię.
Zamy-
Chodzi mi o to, że jak już...
Ładny chleb na myśli.
zamyśliła się.
Czekaj.
Chodzi mi o to, że jak już pójdę na tą siłownię, no to co mam tam innego robić, jak nie ćwiczyć? To już będę jakby zmuszona, bo ja siebie czasami muszę zmuszać.
E, macie tutaj to drewno. Tu.
Ale ty wiesz, że... Ale w sensie, jeżeli nie masz motywacji, to znaczy, że nie chcesz czegoś robić.
Co? Nie!
To znaczy...
To właśnie jest skomplikowane. Ty musisz użyć psychologicznej strony myślenia. <laughs>
Albo dobra, inaczej.
Patrz, ja ci to wytłumaczę. W prostym skrócie. Ja chcę być fit, co nie?
Ale...
Więc chcę iść na siłownię, żeby po prostu, bo mój mózg mówi, ja chcę, ale moje ciało jest takie, a wolę poleżeć. A jak będę na siłowni, no to nie mogę sobie poleżeć, bo to jakby, no sam jak powiedziałeś, że pieniądze trochę szkoda, <laughs> jak będę tam siedzieć i nic nie robić.
Ale to mózg steruje ciałem.
Ty, ale...
Nie móżdżek.
Ty uważasz, że to znaczy okrągłe?
Co?
Ja chcę tylko pokazać, o co mi
Nie
Dobra, dobra,
chodzi.
być odpowiedni.
dobra.
Yy, odpowiedzi.
Pani kierownik.
Si?
Dobra, to wracając do tematu siłowni. Czyli ty za cel sobie stawiasz bycie fit. A co rozumiesz przez bycie fit?
Jezu, będziesz mnie teraz łapał za słówka.
Zdjęcie na Instagrama z siłowni.
Ale nie, bo ty... <laughs> Aha, no, no.
Nie. Nie.
Znaczy, jeżeli tylko po to chcesz robić sobie te...
Jezus, nie chcę być kluską.
Zombiaki, zombiaki idą.
Przybierałaś na masę. Budowałaś masę mięśniową.
No?
No.
Nie, po prostu masę zbierałam, żeby nie robić...
Ale jaką ty masę zbierałaś, jak ty ważysz tyle?
Powiedz, że się rozlałaś i tyle. <laughs> Jezus.
<laughs> Co?
Juuu, jak brzydko.
Nie no, aż tak nie, ale trochę.
Czyli, czyli pięćdziesiąt pięć kilo to już się wylewa, tak?
Nie, w sensie około, myślę, że teraz mam tyle.
Zależy ile masz mięśni.
Jak miałam wcześniej, to miałam pięćdziesiąt osiem.
<laughs> Zależy ile wzrostu.
Ale to jak mówiłam przez tabletki, więc jakby.
Ty, no podoba mi się to koło.
O, o coś takiego mi chodzi, nie? Że po prostu tu, tutaj z tej jednej strony od wejścia będzie takie przedłużenie proste, nie? I to będzie szło w górę.
To totalnie oddało, oddało, oddaje to koło. Podoba mi się.
No to...
Zombie cię lubi.
A pójdziemy, pójdziemy spać?
No właśnie widzę.
Stary wszedł do pokoju.
Tylko nie siadaj na mój miecz.
<laughs> Zdjąć z tych łóżek. Nie! <laughs> Fuck, co ja piszę?
Weź, weź się połóż.
<laughs> Nie. <laughs> A ja wiem jak. <laughs>
Ale czemu mnie zniszczyłaś? O co chodzi?
Weź najbliżej.
Dobra.
Dobra, teraz można budować tego koło.
Eee, to znaczy nie wiem, czy to jest dobre, od tego chcecie zaczynać, czy...
Nie wiem, czy wiecie, ale mój tytuł to sabotażysta.
Tak?
Dlatego.
Nie, nie wiem, czy wiesz, ale dostaniesz mieczem przez grzbiet, jak coś zrobisz.
<laughs> Eee...
Nie chciałem, żeby to tak zabrzmiało.
Nie, ja myślę nad odpowiedzią, ale jestem słaba w tym. <laughs> Jestem słaba w
We, we, weź, weź
Dobra, czekaj, gdzie jest ten
ciśnięciu ludzi.
mu, weź, zdisuj mu matkę.
Clearstone?
Nie umiem.
Twoja stara.
No jak?
E, nie wiem.
No i finito. Despacito.
Nie można tak, bo jak co, jak ktoś nie ma matki.
Co ma Despacito do matki?
No to wtedy nie wiem.
Nie.
Dobra, czekaj.
<laughs> To, jak nie ma matki, to nie musi się obrażać.
O Jezu.
Prosta piła, nie?
No ale ktoś ci mówi, twoja stara, to mówisz, nie mam!
Jezu. Czarny humor.
I płacz.
Lepiej. Ktoś mówi, twoja stara, to mówisz, mam dwie!
Czasem bawi. Czasem. A co ty tu robisz?
Nie no, nie prostuj tego terenu!
Eee, kupę.
<laughs> Widziałem ten zamach siekierką.
Nie, prze. To może być na farmę.
Ty wiesz, ile ta siekierka bije?
Dobra.
Weź mnie walnij z wyskoku.
Ja wiem, ile z wyskoku bije.
Ja chcę, ja chcę. Stań tu.
Co? A ty mnie drewnem bijesz. A mi, a mi chodziło o to.
A czym mam bić? Aha.
Ty. Zobacz, masz serduszek.
Ej. Co tam leci w tle? <laughs> Ledwo słyszę, ale coś tam słyszę.
Fiksa.
Niezłe dymy.
Ale fajna dróżka. Tylko ciężko przez nią przechodzić.
Jaka dróżka?
To jest
No tu coś ktoś
Gdzie jest dróżka?
Co?
No tu.
Kuźwa, wpadłem. Ale jak mówisz tu, a ja nie wiem gdzie jesteś, to to nie daje nic.
To źle. <laughs> Tu! <laughs> Spójrz.
A, tam jest.
A, tam! Co to jest? Kurwa, ty chciałeś to wszystko wyrównać? Ja pierdolę. A ty może sobie najpierw zrób jakąś lepszą łopatę, a nie ty się marnujesz czas tą kamienną.
Spokojnie, spokojnie. Ja tu obserwuję, co budujecie.
Ja tutaj podziwiam właśnie.
Weź budaj kamienną.
Kurwa leci.
Na razie próbuję coś wykminić, bo chcę zobaczyć. Bo wy chcecie ceglanych tych.
Ej, Wiktor.
Co jest?
Podłogę.
Jaka jest twoja ulubiona postać z T N T? Bo zapomniałam.
Z czego?
Z Teen Titans.
Yy...
Moją chyba łatwo.
Raven.
Raven? Moją chyba łatwo zgadnąć. <laughs>
No, gwiazdka.
Gwiazdka.
Tak.
Nawet nie musiałem rozmawiać, żeby wiedzieć.
<laughs>
A czemu gwiazdka?
A bo jakoś ją lubię. Tak, o. Jest zabawna.
No to ja Raven, dlatego że to jest mój spirit animal.
A ona jest też fajna.
No, ona tak chodzi, taka załamana i wszystkich nie lubi. No to ja jestem przecież.
Ale ona lubi te kucysie, więc to jest też fajne.
Ja robimy...
No to ja przecież jestem koniarą.
Z czego, z czego robimy na przykład te ściany? Bo z samego drewna to
Ale...
Z derta.
trochę tak biednie.
<laughs>
Ze słomy zrób.
No na pewno nie z tych desek, które tu kurwa postawili.
Kto pierwszy spadnie? Spadło.
Okej.
<laughs> Czekaj, jeszcze raz. Kto pierwszy spadnie? Czekaj, jeszcze raz spadło. Dobra, teraz. Kto pierwszy spadnie, ten oddaje cały cokolwiek.
Ale... Ale ty spadłaś.
<laughs> No bo nie zaczęliśmy. Bo stoisz.
Też spadłaś.
Tu się nie liczy, tu można spaść. No, start. No rusz się.
Aaaa! Przegrałem.
Kto to powiedział? Który to tak bluźni?
Karol, co ty robisz?
Nic.
To będzie na ten, na działkę, y, na...
Mam pomysł.
Działka, co?
A jak to się nazywa? Nie. <laughs> Na...
Który ci bił?
Nie wiem.
<laughs> Łukasz, to nie tak się pisze.
Sru! <laughs>
Jaki Łukasz?
Co?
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 Pan Józefin to Łukasz?
Tak.
Nie, to jest Józek.
<laughs>
Hmm.
Ej, co to tak płasko tutaj?
Hmm, pomyśl.
Moja dziesiąta intuicja podpowiada mi, że ktoś mnie okłamuje.
Karol?
Słucham cię.
Nie taka płaska.
Karol, jeżeli ty, jeżeli ty wyrównasz ten teren, co tutaj wyznaczyłeś, nie?
Ruch.
To ty jesteś nienormalny.
Czemu?
A już w ogóle tą kamienną łopatą.
<laughs> Challenge przyjęty.
Dobra, co my tu mamy? Może ja coś zacznę robić, bo ja sam jestem useless.
Nie no, ja muszę coś innego porobić.